Witajcie drodzy widzowie! Tym razem Pato Stream w trochę innej wersji. Jak sami widzicie, wyglądam troszeczkę inaczej, ponieważ jestem w animowanym świecie, ale to wam przecież nie będzie przeszkadzać. Ważne, że to ja Andrzej i to, że będziemy teraz ogrywali jeden z najbardziej znakomitych tytułów, jaki kiedykol-, jaki kiedykolwiek ujrzał światło dzienne w grach.
Unfortunately, I've got a wife.
W cyberświecie. Red Dead Redemption, czyli Koń Zwalony, część pierwsza. Graliśmy kiedyś ze Stefanem w Konia Zwalonego, część drugą. No ale to wiecie, to jak zwykle, y, patostreamy razem ze Stefanem są bardzo niskiej jakości. Niby udajecie, że wam się to podoba, a prawda jest zupełnie taka, że to przychodzicie na streamy głównie ze względu na moją osobę. Teraz chciałbym wam zaprezentować, jak wygląda Koń Zwalony, czyli Red Dead Redemption na komputer, który został wypuszczony prawie po czternastu latach. Jej jest to słodko-gorzki posmak tego, tego, co powinno już być o wiele, wiele dawniej. Czyli ta gra powinna wyjść na komputer tak samo jak G T A cztery. Czyli po premierze zaraz na konsolę powinna mieć premiera w tym samym roku, albo przynajmniej góra rok później. No i teraz możecie zobaczyć, że gra wygląda na pewno ładniej, że są fajniejsze tekstury, że się prezentuje o wiele współcześniej, ale proszę was, niech to, niech to was nie, nie zwiedzie. Niestety fizyka pozostaje ta sama, ten sam silnik kolizyjny, czyli na dwa tysiące, na grę z dwa tysiące dziesiątego roku na ten rdzeń został nałożony bardzo piękny i drogi, powiedzmy, ubiór. Dobra. Który jest w jakości cztery K. No i tak wygląda mapa. Tu jest Western Border States tysiąc dziewięćset dziesiąty, czyli to jest schyłek Dzikiego Zachodu. Gramy nieustraszonym Johnem Marstonem, który musi się zemścić na byłych członkach gangów, których w drugiej części, z którymi razem jeździł i współpracował. W każdym razie klimat westernu jest. Jeżeli ktoś uwielbia westerny oglądać i na przykład oglądał Unforgiven, Dobry, Zły, Brzydki, pewnego razu na Dzikim Zachodzie za garść dolarów, czy, czy jakoś tak, już nie pamiętam, Albo na przykład te współcześniejsze typu Django. To polecam, bo to jest świetny tytuł, który ocieka niesamowitym klimatem. Oczywiście rozwiązania są na rok dwa tysiące dziesiąty i w Red Deadzie dwójce, jak graliście najpierw, bo to oczywiście jest prequel jedynki, to jeżeli graliście w dwójkę najpierw i przesiadacie się na jedynkę, aby zachować ciągłość fabularną, no to doznacie pewnego szoku, cofając się o te osiem lat wstecz. Innymi słowy, o,
Whoa there.
mógłbym pomóc damie i zrobię to. O nie, bandyci! Ona mnie wystawiła i oszukała. A to labadziara.
They surely know where I am.
To był właśnie Dziki Zachód. Niestety tak to wyglądało. Dama w opałach, a chciała mnie wystawić.
It's not my fault. They say they will kill me if I don't help. Please don't kill me.
Czyżbym mógł zdecydować o jej losie, o jej życiu?
Here, take all the money. It's yours. Please don't kill me.
W sumie mogę ją zostawić, no bo przecież kij wie, czy ona była temu winna. Ona temu winna.
What have we got here?
I tutaj jest też fajna mechanika, że możemy ograbić ciała. Możemy wsiąść na wóz, przejąć go. Pozbierać broń leżącą przeciwników. Oczywiście mamy tu tak zwany ten dead eye, czyli skupienie, sokoli wzrok, dzięki któremu czas się spowalnia i możemy spokojnie dosięgnąć naszą flintą swoich przeciwników. I to jest właśnie to. W G T A cztery natrafialiśmy na przykład, a przypominam, że to był dwa tysiące ósmy rok, jak to powstało. W G T A cztery mieliśmy losowych przechodniów jako takie dodatkowe interakcje. W ogóle nie wiem, co się dzieje z moją minimapą po lewej stronie. Trzęsie się jak, jak osika. Może jej zimno, w końcu jest noc. Noc na pustyni, w nocy na pustyni zawsze jest zimno. Ale to nieważne. G-, w Red Deadzie jedynce natrafialiśmy na różne takie, powiedzmy, randomowe mm, sytuacje, którymi byliśmy świadkiem, których byliśmy świadkiem i mogliśmy na tej, do tych interakcji podejść. A teraz dostaliśmy zadanie.
Excuse me. Excuse me, sir.
Wykonujemy jedną z misji takich, może nie nurtu głównego, ale
You need help? Mister, you alive?
Bugger, fuck, God damn it.
taką,
Good heavens.
ale taką łączącą się z fabułą.
Excuse me?
I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay?
No i tutaj mamy też kolejny problem, mianowicie to, że
You look pretty good for a corpse.
Praise be.
niestety ścieżka audio i cała oprawa pozostała chyba ta sama, która towarzyszyła nam czternaście lat temu.
Move up, mister. Time to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get to town.
Uh, Saint Peter, open up them pearly gates. I'm coming home.
<laughs> Come on, mister. Come on.
No ale trzeba przyznać, że te tekstury postaci charakteryzują się już takimi y, lepszymi krawędziami, są bardziej
Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog.
You'll be fine.
wyraziste.
Just focus.
No na przykład tych wozów, modele tych wozów nie są najnowsze
You better take the reins. I don't think I'm strong enough.
i przez to też wszystko zachowuje się, jakby było bardziej sztywne, kwadratowe.
I'm finished. Done for.
Ale co z tego?
Just sit up straight, will you?
Jeśli to nikomu nie przeszkadza, może spokojnie grać w konia zwalonego, część pierwszą. No i teraz wykonamy sobie misyjkę.
To Armadillo! Godspeed!
O nie! Czyżby to była jedna z tych misji eskorty i będziemy musieli chronić naszego...
What is your name, friend? John Marston. Oh, good God! Out of the frying pan into the fire!
Chronić naszego...
How many outlaws can a man
Excuse me?
Naszego towarzysza podróży.
encounter in one day?
You must have me mistaken with somebody else, friend.
West Dickens.
The Pollard Twins, Walton's gang.
Haja.
I know who you are.
Jego życie jest u góry. Ja trochę grę ściszę.
Good Lord, it's those scoundrels once.
O nie. T- tak, trafiłem go.
You're killing me!
To banda Meksykańców. Ludaków jednych.
Looks like you got them all.
No i się pomyliłem, zjechałem trochę.
Now get me to a doctor.
Trzeba będzie przejechać ten kawałeczek.
What the hell happened to you?
Bandits, hoodlums, the scoundrels robbed me blind and left me to die.
Jedziemy. No sami widzicie, jak bardzo konie
I can see that.
Once again, a victim of my own success.
tutaj są żwawe, ruchliwe.
They see a man in a well-cut suit and this happens.
Ich, ich zakres ruchu jest taki trochę mniejszy.
Do you know who they were?
No idea. I'm not the kind of man who has enemies.
Poruszają się bardziej sztywno.
You do now.
I give so much, and still they take.
Eee,
We live in an uncivilized and graceless world, friend.
ich skręcanie, poruszanie się jest takie bardziej nienaturalne i mamy wrażenie, jakby to prowadziły takie zaprogramowane dwa klocki.
Our maker has a funny sense of humor sometimes. Still, at least I met you, the Good Samaritan in wolf's clothes. Forgive me. Pain is playing rare havoc with my metaphors.
A w Red Deadzie dwójce mieliśmy już wrażenie, jakby serio to był koń.
Look out, John! More of them!
I zachowywały się bardziej naturalnie. O nie, nie mam Deadeye'a już.
Yeah, it got me! We're doomed without...
Kurde, chcą go zabić.
Is that armadillo? Come on, hurry! That's it! I give up.
Udało się. Jednego zrzuciliśmy. O nie! West Dickens nie żyje. No cóż, trzeba będzie...
The closest doctor is in Armadillo.
Trzeba będzie jeszcze raz.
Chyba przerzucimy się na rewolwer, który jest o wiele szybszy.
What the hell happened to you?
Bandits, hoodlums, the scoundrels robbed me blind and left me to die.
Ale niestety mniej efektowny, jeśli chodzi o zadawanie obrażeń przeciwnikom. Przeciwnikom, o, sorry.
I can see that.
Once again, a victim of my own success.
Dobra, jedziemy.
They see a man in a well-cut suit and this happens.
Do you know who they were?
They're back. I'm done for.
You're just about dead.
Jeden z bani.
Oh, the coward! I implore you to please stay on the road.
Dobra, i drugi też.
Is that all of them? Praise be. There's still hope. I knew you'd come.
What?
Oj, przejechałem kaktusa.
I knew this wasn't my time. He has a greater purpose for me.
<laughs> Ale przynajmniej wóz podskoczył.
You're delirious or plain dumb, friend.
A konie są ultrapancerne, bo im nie straszne igły kaktusa.
Fate brought you to my aid. Why else are you helping me?
Look at you.
<laughs> Dobra.
Somebody needed to. I've been in a similar state myself not so long ago.
Jedziemy dalej. Wykonajmy tę misję. Trochę żeśmy porozmawiali o, o tym tytule, co o nim sądzę i tak dalej.
Perilous times. Perilous times indeed. Give people freedom and they turn into savages soon enough.
For a man who's dying, you sure got a lot to say for yourself.
Recenzent ze mnie przecież pierwsza klasa. Znam się na grach, jestem ekspertem w tej dziedzinie.
Word is my sword, sir. Without it, I'm lost, naked, abandoned.
Jako sąsiad. Znam się, pewnie Stefan by dużo przeklinał i nic wartościowego by nie miał do przekazania.
Won't you put that sword back in its sheath?
W końcu wiecie, Stefan to Stefan. Niczym, niczym się nie charakteryzuje specjalnym oprócz tego, że, że jego przodową umiejętnością jest e, spożywanie większej ilości alkoholu.
It's going to be difficult for me to talk. I can hardly breathe. There's Armadillo! Faster, John! Faster!
Szybciej, szybciej, zaraz będziemy. Panie Dickens, nie umieraj pan, musisz pan napisać opowieść wigilijną. W ogóle jak można dać na imię chłopu Zachód?
You're driving upside down! Death, I embrace you.
We're here. Stay with me.
Nie udawaj, gościu.
Oh, where the devil are we?
Srać ci się pewnie chce i tyle.
Armadillo. We made it safe, you'll be happy to know.
W ogóle armadillo czy armadillo?
Thank you, sir.
W jakim to jest języku?
Thank you. You're a gentleman and a, a true man of honor.
Jeżeli po hiszpańsku, meksykańsku to dwa L to przecież J.
Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility.
To taka ciekawostka. Jeśli chcielibyście poprawnie przeczytać coś w języku español.
I owe you, sir, and I always pay my debts.
Espania.
Uh, Jesus! But if I die, I'm sorry for it. If not,
Dobra, chłopie, ale żyjesz przecież. Wpierdzieliliśmy go. Dostaniemy tutaj trochę punktów honoru. W ogóle tutaj ten system honoru jest całkiem spoko. Sława to swoją drogą, ale honor jest ważny, ponieważ za dobre uczynki otrzymujemy mm, takie dodatnie punkty wpływające pozytywnie na obraz naszej postaci, przez co ludzie odnoszą się do nas z szacunkiem. Natomiast jeżeli będziemy skończonymi ch**i, no to na, nasza postać będzie opluwana, będą nas ludzie unikać, będą nas wyzywać, a i czasem też będziemy poszukiwani.
I tutaj jest też system taki, że jeżeli jesteśmy poszukiwani, to Pinkertoni nas zamierzają ścigać, czyli takie...
See them guns.
O, tutaj kobiety. Bonjour, mademoiselle.
No thanks.
Pinkertoni i, i inne siły policyjne z biura szeryfowego w tym stanie będą nas ścigać i poszukiwać naszą głowę, żeby zdobyć nagrodę.
Those days are over.
No i w sumie to by było na tyle, nie chcę się rozwodzić nad tą grą, jest bardzo fajna. Polecam każdemu miłośnikowi konia zwalonego i westernów, czego tam jeszcze sobie chce i może pustyni. No i liczę na to, że będzie dużo łapek w górę, dużo wyświetleń i tak dalej i że wam się podoba ten materiał i że te patostreamy są o wiele lepsze niż od Stefana. Nie zapomnijcie walnąć suba, dzwoneczków, Patronite'a walnąć i tak dalej. No i ja się z wami żegnam. Do widzenia.